Wystawienie oferty. W tym filmiku pokażemy, jak wykonać bardzo ważną czynność, a mianowicie wystawić ofertę drukarni. Zaczynamy od zalogowania się w poligrafiko kropka p l. Jesteśmy już w serwisie, więc pora przejść do zakładki Oferta drukarni, w której można dodawać nowe produkty ze swojej oferty. Na górze znajduje się rozwijane menu. Na początku powinniśmy zdecydować, do jakiej kategorii dodamy nasz produkt. Po wybraniu właściwej kategorii z listy przechodzimy do edycji parametrów oferty. Jak widzisz, mamy tutaj do dyspozycji wiele przydatnych opcji, przy użyciu których klienci będą mogli dokładnie zdefiniować swoje zamówienia. Pierwszą z nich jest opcja Stan produktu. Umożliwia ona wprowadzenie do systemu oferty, którą chcemy opublikować dopiero w późniejszym czasie. Może to być na przykład promocja na kalendarze na przyszły rok, które chcemy wystawić dopiero za kilka tygodni, gdyż teraz jest jeszcze na to zbyt wcześnie. Co ważne, w każdej chwili możemy zmienić status oferty w dowolną stronę, to znaczy aktywować ją lub też dezaktywować. Spójrz, wystarczy tylko kliknąć na odpowiednią opcję. Kolejnym etapem jest zdefiniowanie technologii, w jakiej zamierzamy wykonać nasze wizytówki. Sądzę, że nie ma potrzeby tłumaczyć tutaj podstawy w stylu czym różni się druk offsetowy od cyfrowego, bo zapewne doskonale to wiesz. Musisz jednak pamiętać, że Poligrafiko posiada filtry, za pomocą których klienci będą wyszukiwać parametry zamówienia. Jednym z takich filtrów jest właśnie podział na druk cyfrowy i offsetowy. Istnieje jednakże wyjątek, którym są tutaj usługi dodawane w kategorii druk wielkoformatowy. Ten parametr dla nich jest nieaktywny z uwagi na kwestie techniczne. Jakie technologie powinniśmy dodać do oferty? Oczywiście wszystkie te, które możemy zaoferować naszym klientom. Nie powinno to być problemem, a dodatkowo pomogą nam w tym szablony ofert, o których będzie mowa w innym filmiku. Idźmy dalej. Po dodaniu rodzaju produktu oraz rodzaju technologii mamy do dyspozycji te oto pole. Klikając na nie uzyskujemy możliwość wystawienia tej oferty w zakupach grupowych. Szerzej opowiemy o tym filmiku Zakupy grupowe. Kolejny krok to stworzenie specyfikacji produktu, czyli w tym przypadku naszych wizytówek. Być może brzmi to nieco groźnie, ale tak naprawdę jest bardzo proste. Spójrz, precyzujemy takie rzeczy jak na przykład termin realizacji, format gramatura czy też uszlachetnienie. Oprócz tego możemy także ustalić szereg opcji dodatkowych, jak chociażby wytłaczanie. Dzięki temu mamy możliwość dokładnego sprecyzowania naszej oferty, co ułatwi wyszukiwanie potencjalnym klientom. Oczywiście nie musimy chyba przypominać, że oferta powinna być rzetelna. Jeśli aktualnie nie oferujemy danych usług, to nie wprowadzajmy klientów w błąd. Specyfikację mamy już za sobą.
Więc pora się zająć tak ważnymi rzeczami jak cena i nakład. Oczywiście ustalamy te wartości tak, aby były dla nas satysfakcjonujące, a zarazem nasza oferta miała szansę zainteresować klientów. Jak zapewne zauważyłeś, w tej części strony znajduje się również pole promocja. O co tutaj chodzi? Załóżmy, że chcemy sprzedawać swoje wizytówki w pewnej cenie, takiej, którą ustaliliśmy już wcześniej w polu cena główna. Teraz w celu przyciągnięcia klienta zamierzamy udzielić małego rabatu. Byłoby dobrze, aby klienci wiedzieli, że cena, którą proponujemy, jest już po obniżce. W tym celu musimy oczywiście podać pierwotną cenę i ją właśnie wpisujemy w pole promocja. Przy okazji mała porada. Sugerujemy, aby oferowany upust nie przekraczał dwudziestu procent. W końcu w Poligrafiku walczymy o klientów głównie jakością i solidną obsługą, a nie najniższymi cenami. Dość często zdarza się tak, że klienci chcą, aby drukarnia zweryfikowała poprawność przesłanego projektu. Oczywiście można im to zapewnić, dbając przy tym o ich wygodę oraz dobry wizerunek naszej drukarni. Jak widać, mamy do wyboru dwa rodzaje takiej weryfikacji: podstawową i rozszerzoną. Opcja podstawowa jest doskonała w przypadku niewielkich projektów. Jeśli chodzi o opcję rozszerzoną, to jest ona rekomendowana w przypadku nieco większych i bardziej skomplikowanych zleceń, jak na przykład foldery czy katalogi. Oczywiście opcję rozszerzoną możemy zastosować również w przypadku wspomnianych wizytówek, ale musimy wiedzieć, że w takim układzie bierzemy pełną odpowiedzialność za prawidłowe przygotowanie plików do druku. Jeśli więc zdarzy się tutaj jakiś błąd, to klient będzie miał pełne prawo żądać od wykonawcy zadośćuczynienia. Nie trzeba więc chyba dodawać, że należy dobrze przekalkulować cenę takiej weryfikacji. Ostatnią opcją w tej sekcji jest znaczenie możliwości wykonania projektu. Dzięki takiej usłudze możemy przyciągnąć wiele osób, które nie mają czasu na szukanie kilku wykonawców, czyli projektanta i drukarni, a wolą wszystko powierzyć jednej firmie. Jeśli więc jesteśmy w stanie zapewnić taką kompleksową obsługę, to na pewno ucieszymy tym wielu ludzi. Oczywiście wycena takiej pracy należy wyłącznie do wykonawcy, czyli do Twojej drukarni. Skoro wybraliśmy już parametry wizytówek, to pora przejść do sekcji opisowej. Znajduje się ona tutaj. W pierwsze z pól wpisujemy tytuł produktu, na przykład wizytówki dwustronne pięćset sztuk full color, w taki sposób, aby klienci mogli odszukać naszą ofertę, korzystając z wyszukiwarki Poligrafiko. Aby ułatwić to wyszukiwanie, możemy więc bez obaw powtórzyć tutaj najważniejsze parametry. Kolejne pole jest przeznaczone na pełen opis produktu. Podajemy go tak, aby zachęcić klienta do kupna. Przedstawiamy więc zalety naszej oferty jak potrafimy najlepiej. Jeśli na przykład wyróżnia ją jakiś fakt, a nie mieliśmy miejsca, aby opisać to w poprzednim polu, to robimy to właśnie teraz. Pamiętaj jednak, żeby być uczciwym.
Tanie marketingowe sztuczki nie są dziś mile widziane i zamiast zachęcić mogą odnieść wręcz przeciwny skutek. Ważna sprawa, dobrze byłoby dodać tutaj krótki opis w obcym języku, szczególnie wtedy, jeśli zgadzamy się na wysyłkę towaru za granicę. Co to da? Po prostu nasza oferta będzie się wtedy lepiej indeksowała w wyszukiwarce. Ostatnim polem opisowym jest sekcja plików. Chodzi tutaj o to, aby dokładnie przedstawić klientowi, jakich matryc i szablonów używa Twoja drukarnia. Wskazane jest, aby dodać tutaj pliki z przykładami. Można to zrobić, klikając na ten przycisk. Dodamy jeszcze tylko, że proces tworzenia bazy plików można prześledzić w filmiku Moje dokumenty. Co jeszcze można tutaj uzupełnić? Na pewno byłoby świetnie podać rodzaje plików preferowanych przez Twoją drukarnię, na przykład P S D lub C D R. To z pewnością pomoże klientom dostarczającym projekt w lepszym poznaniu Twoich wymagań. Dobrze, ofertę mamy już opisaną. Pora więc przejść do opcji związanych z transportem. Jak widzisz, jest ich kilka, więc będziemy mogli dobrze określić to, co jesteśmy w stanie zapewnić. Pierwsza opcja to odbiór osobisty. Nie trzeba chyba tłumaczyć, że niejednokrotnie jest ona bardzo wygodna dla klientów znajdujących się w pobliżu siedziby drukarni wykonującej zamówienie. Druga sprawa to odbiór osobisty płatny w punkcie. Jest to ukłon w stronę tych klientów, którzy chcieliby przyjechać i zapłacić gotówką. Kolejna opcja to przesyłka kurierska, która jest standardem w Poligrafico. Jeśli chcemy, to możemy także zaproponować zamawiającym skorzystanie z przesyłki kurierskiej pobraniowej. Dla wielu osób będzie to z pewnością wygodne rozwiązanie. Pamiętajmy jednak, że zwykła przesyłka pobraniowa jest nieco droższa, więc trzeba odpowiednio skalkulować jej cenę. Ostatnią opcją dostawy jest zgoda na wysyłkę za granicę. Jeśli nie chcemy obsługiwać klientów spoza granic Polski, to po prostu zaznaczamy to pole. Teraz przechodzimy do bardzo ważnej sekcji służącej dodawaniu miniatur oraz szablonów. W pierwszym polu dodajemy grafikę, która będzie obrazowała nasz produkt na liście danej kategorii. Tak więc powinniśmy zadbać, aby był to obrazek atrakcyjny. Drugi krok to dodanie wzoru szablonu. Robisz to tutaj oraz szablonu grafiki, jeśli chcesz zaproponować go klientom. Ten z kolei możesz dodać tutaj. Niekoniecznie musi to być szablon. Możemy też dodać na przykład packshoty. Pamiętaj przy tym o limitach, odpowiednio pięćset, sześćset pięćdziesiąt i dwieście dwadzieścia pikseli szerokości. Wszystkie te pliki można oczywiście dodać bezpośrednio z dysku komputera. I tak dotarliśmy prawie do końca. Teraz trzeba jeszcze sprawdzić, czy wypełniliśmy formularz jak należy. Jeśli tak, to pozostaje już tylko wcisnąć przycisk Dodaj i nasza nowa oferta zostanie zapisana. Oczywiście życzymy tego, aby znalazła ona jak najwięcej klientów.